Na tej stronie internetowej można znaleźć najlepiej sprzedającą się książkę kucharską w naszym domu. <laughs> Jest jeszcze jej dużo.
<laughs>
<laughs> Polecam. A teraz czas na codzienne spotkanie z autorką.
To ja. Dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj, tak jak powiedziałam w zapowiedzi, robimy wyjątek w naszym gotowaniu, a mianowicie pierwszy raz powtarzamy danie. Robimy to z dwóch powodów. Po pierwsze, był to nasz pierwszy live i ani ja, ani tym bardziej tu obecny operator Remigiusz nie mieliśmy pojęcia o tym, jak zapisać live'a, żeby to zostało.
Na Instagramie. Ja nadal nie wiem.
W związku z tym tego live'a nie ma, a wiele osób już pytało o to, co to było.
Ale będzie, dobra. Dobra, Katarzyna.
To jest jedno z naszych ulubionych dań.
Makaron z tuńczykiem dajesz.
A ponieważ mam dzisiaj tutaj, ile jest tych dzieci? Czwórka? Czwórka.
Czwórka dzieci, które kochają.
Czwórka, które kochają to danie. No to dobra ciocia nie zrobi i mama.
Jeszcze ja kocham.
Także i tak, no ja też. Słuchajcie, uwielbiamy to wszyscy to danie. A jest to spaghetti. Spaghetti najlepiej numer 5. Mój absolutnie ulubiony makaron. Tylko ja nie gotuję 10 minut, jak tu jest napisane, tylko 8. I będzie to spaghetti z tuńczykiem w sosie pomidorowym z kaparami z zielonym pieprzem. Ponieważ dzieci lubią ten sos, to ja przemycam tu jeszcze witaminy, więc na przykład cichaczem wkroiłam tu jeszcze 3 młode marchewki. One tego nie poczują, a witaminy zawsze wpadną. Jest tu, są 3 ząbki czosnku.
A, przepraszam, zamyśliłem się. No.
3 ząbki czosnku, jedna cebula. Jeszcze dla nich pokroję ją drobniej, bo to jest jedna, ale duża cebula od Joasi.
To jest jedna cebula, Kaśka?
U Joasi małych cebul nie ma, są tylko gigantes. Więc to jest jedna cebula, taka jakbyście dali półtorej. I no ponieważ nas będzie szóstka, to normalnie daję jedną puszkę tuńczyka, ale tu mam takie półtorej. Puszkę pomidorów, daję łyżkę koncentratu pomidorowego i dodam jeszcze trochę pasaty, żeby zapełnić.
To jeszcze jedno. Czekaj, czekaj, po. Koncentratu.
Kroję natkę pietruszki, może troszkę dymki, no ale generalnie zaczynamy.
A widzę tu kapary.
Kapary też będą, tak.
No i oczywiście pewnie któreś z dzieci wzgardzi kaparami, to sobie wydłubię, ale zasada jest prosta. U mnie obiad jest jeden. Zjecie, może będzie deser, nie zjecie, nie ma deseru. A potem jest dopiero kolacja. No i jakiś podwieczorek. Także wszyscy wiedzą, że u mnie żartów z jedzeniem nie ma.
A nie, ale zapomniałaś o czymś, co jest najważniejsze dla dzieci w tym daniu. Co robią dzieci, jak dostaną danie na stół?
Zasypią wszystko parmezanem?
Wszystko zasypią parmezanem.
Tak, tak, tak.
Tartym parmezanem.
Tak, ja już nawet kupiłam starty parmezan, bo jak one trą parmezan, to już wtedy jest naprawdę
Stopy mamy w parmezanie.
cały pokój w parmezanie, <laughs> więc kupiłam starty parmezan specjalnie dla naszych słodyczek. Dobrze, rozgrzewamy oliwę. Ja tu sobie wezmę sól, pieprz, ale już jestem, wróciłam.
Gdzieś znowu poszłaś?
To była taka absencja minutowa. Woda na makaron już mi się gotuje, ale ja sprawdzę, ponieważ nasze dzieci z radości, że są w takiej gromadzie, harcowały chyba do prawie 12.
Północy.
W związku z tym późno wstały i późno jadły śniadanie, więc nie wiem, czy one będą już głodne. Chociaż kąpały się w jeziorze, mimo że naprawdę dzisiaj upału nie ma.
No właśnie, upału nie ma, jest 20 stopni.
Ale im to w ogóle nie przeszkadza. Także może zgłodnieją zaraz i ja wolę być wtedy gotowa, bo ich cierpliwość jest zerowa.
Niebo wygląda tak, ale padać nie będzie.
Dobrze, więc wszystko naraz, czyli czosnek, cebula i marchewka.
A to nie jest włoskie danie, to jest danie wymyślone, czy włoskie?
To jest, wiesz co, takie... Nie, no i są takie włoskie dania, tylko oni nie okraszają tego parmezanem.
No nie, no tam gdzie jest ryba, to nie, <laughs> to nie ma.
Tam, gdzie jest ryba, to nie ma mowy. Ale wiecie co? Dla mnie tuńczyk jest jednak już bardzo taki mięsny, przypominający, bym powiedziała nawet wołowinę, także ja no, jestem włoskim ultrasem generalnie w podejściu do włoskiego jedzenia i kawy, ale tutaj ja sama lubię parmezan w tym daniu i mi w ogóle nie przeszkadza. No, krewetki bym nie potraktowała parmezanem, a taki sos pomidorowy z tuńczykiem jak najbardziej. To jest właściwie takie bolognese z tuńczykiem.
Kurczę, wiesz co? <laughs> Zrobiłem się głodny, to poczułem, mimo że zjadłem śniadanie 2 godziny temu.
Czyli co, wrzucać ten makaron już?
Tak.
<laughs> No tak, i widzicie, i to tak wyszło jak zwykle.
<laughs>
Nas jest szóstka, tu jest kilogram.
No może taki niecały kilogram wrzucę.
Słuchaj, no wrzuci się potem odsmaży w ogóle, wiesz, no.
Ale my jutro wyjeżdżamy.
No to potem, czyli na przykład na kolację.
Aha. W sumie myślałam, że będzie ognisko, no ale dobrze.
A będzie ognisko, bo przyjeżdżają dzisiaj goście, bo jak pan pewnie Państwo pamiętają, my tutaj mamy
My tu dzisiaj mamy naprawdę grę na wielu bębenkach, słuchajcie.
glamping, czyli camping w miarę luksusowy.
Ja jestem dumna, że udało nam się w ogóle tego live'a odpalić dzisiaj, bo miałam już wątpliwości, czy to się wszystko uda.
Ja mogę coś powiedzieć reklamowego na temat namiotów?
Możesz oczywiście.
Otóż namioty są ogrzewane od dzisiaj, ponieważ zaczęły się nie wiadomo dlaczego miesiąc wcześniej chłodne mazurskie noce i namioty dostały ogrzewanie i w ciągu 10 minut robi się tam tak ciepło, że można chodzić nago, a nawet należy, bo jak nie chodzić nago w mazurskim namiocie.
Mrozy. <laughs>
Miałaś mi zrobić gotowanie koło namiotów i co?
Tak?
No.
To już nawet nie pamiętam, że miałam.
Wystawię ci tam kuchenkę, stół i wszystko.
Słuchaj, ja do książki gotowałam w kucki. Kopytka do książki były robione na Podlasiu. W kucki miałam tylko taki palniczek z patelnią i kopytka były odsmażane w ten sposób, więc ja mogę gotować wszędzie.
To jutro możemy gotować w kucki.
Mnie to absolutnie... Jutro to my jedziemy w trasę, damy tu śniadanie i fru do Warszawy.
Ale może ugotujemy coś z meliny warszawskiej w kuchni Melinie.
No, nie wiem, czy kiedy będzie na to czas wszystko, wiesz, bo ja głównie muszę jechać do urzędów dwóch. No także, poczekajcie, bo zapomniałam włączyć. Aha, bo mi tu jeszcze chleb się
Katarzyna, a możesz tutaj nie chaotycznie pchnąć sprawę do przodu z tym makaronem?
dopieka. No wiem, poczekajcie. 3 minuty do chleba, a nastawię makaron.
Spada ciśnienie, mi się spać chce. Makaron jest nastawiony.
Tak, tak, ale ja muszę go zamieszać, żeby się nie skleił.
A, to zostało z wczoraj jeszcze.
Trochę zostało, ja to zjem. Mi to bardzo smakuje. Tylko musiałam właśnie pokrywkę zdjąć, żeby wodę na makaron zagotować, ale już to zrobiłam. O! Dobrze. To już jest odpowiednio podsmażone.
A co z tuńczykiem?
Teraz dodajemy chwila.
Nie smażysz tuńczyka? Bo ja bym na przykład zaczął od tuńczyka.
No ja wiem, że ty byś, ale to ja bym.
Na moim kanale Menel na dokładkę <laughs>
Tu ekspert radzi. Ja bym.
zrobię Państwu podobne danie, tylko bez jakiejś marchewki i zacznę od smażenia tuńczyka.
To się na tym kończę właśnie, na tym ja bym. Albo zróbmy, zróbmy, zróbmy.
Co zróbmy?
Ale nie rozumiem, co zróbmy.
Nie, bo są dwie wersje, albo ja bym, albo zróbmy.
Popatrz, mamo. Popatrz, mamo moja, co ona robi nożem na tej patelni, która zawsze, zawsze gardłuje, że teściowa metalowym czymś jeździ po teflonowej patelni.
Nie, nie dotykam. Ja gardłuję.
Zobacz, mamo.
Kochanie, to są twoje obsesje. Nie przerzucaj tego na mnie, bardzo cię proszę.
Znów teściowa jeździła metalowym po tej teflonowej patelni.
Tak, jasne. To ty dochodzenie robisz.
A mama zawsze mówi, a mama zawsze mówi, nie no, ja tylko ten jeden raz.
Przepytywana jest cała rodzina.
Więc mamo, możesz przyjechać i teraz drapać łyżką i nożem teflonową patelnię Katarzyny.
Słuchajcie, więc jak mi Remik da powiedzieć, to wam powiem, że tak, wrzuciłam puszkę pomidorów,
Wszystko widać, Katarzyna. Jest to świetnie kręcone, więc wszystko widać.
połowę puszki tuńczyka, jeszcze jedną puszkę tuńczyka. Ja najbardziej lubię w oliwie z oliwek.
Boże, ty... Albo w tym oleju z tuńczyka. A nie, to jest w oliwie z oliwek, tuńczyk.
Najbardziej lubię właśnie w oliwie z oliwek, tak masowo dostępny ten Rio Mare, bo on mi najbardziej odpowiada. Dodam jeszcze pasaty, tak.
A ty się, Kaśka, najadasz w trakcie robienia, widzę, wiesz? Ty już jesz półprodukty po prostu.
Mhm.
O nie, oblizałaś, oblizałaś, to widziałem.
Oblizałam, a co? To ja robię, ja oblizuję.
Ale tam potem będą bakterie i to się zacznie pleśnieć.
No wiadomo, ja mam dużo jadu, to zaraz spleśnieje. I tak z łyżkę, słuchajcie, koncentratu.
Powiedziała, dając 3. I łyżkę zjadła. <laughs>
<laughs> Kocham, kocham koncentrat pomidorowy. Fakt, to jest moja duża słabość. Teraz słuchajcie, posiekamy zielony pieprz, tylko troszkę to zamieszam, żeby tam już się nie przypalało.
W mojej wersji nie będzie tam zielonego pieprzu, tylko tam będzie papryka chili. Ja, wiesz co, byłem kiedyś w Tunezji z 20 lat temu, dość długo, przez prawie miesiąc.
Ojej, to ty jesteś strasznie stary.
Byłem tam, będąc dzieckiem, 20 lat temu <laughs> w tej Tunezji, prawie miesiąc w pracy. I słuchaj, nie, słuchaj, chcę ci coś opowiedzieć ciekawego.
Czy jestem już cała czerwona? Tak, jak byłeś chłopięciem.
Byłem w tej Tunezji i tam jadłem przepyszny makaron z sosem, który tam były owoce morza, różne, mieszanka owoców morza, dużo czosnku, trochę cebuli, właśnie sos pomidorowy i harissa, czyli ta tunezyjska przyprawa pikantna. I to było przepysznie pikantne i to było podawane z makaronem. I ja to zrobię na swojej stronie Menel na dokładkę.
Z makaronem w Tunezji, ciekawe. Dobrze, na pewno odniesiesz wielki sukces, czego ci życzę.
.com.
Teraz, ponieważ dzieci będą jadły, w tym nie moje, no to tego pieprzu tak muszę dać subtelnie, słuchajcie. Ale jak wy na przykład gotujecie bez dzieci, no to nie musicie się tak szczypać. Trochę kaparów. Kapary są tu takim naprawdę ciekawym elementem, bo one są kwaskowe.
W moim nie będzie kaparów, tylko będzie czosnku dużo.
Tu jest dużo czosnku.
Ale ja będę miał głównie czosnek.
A teraz zobaczcie, ten pieprz zielony ja po prostu siekam. No, fruwające ziarenka, no dobrze. Chcemy, żeby ten pieprz uwolnił swój aromat, dlatego ja nacinam.
Gadasz jak Makłowicz. Makłowicz mówi takie, tu chcemy, żeby uwolnił nasz swój aromat, a potem na pierzynce ze śmietanki i pod kołderką z dwóch liści sałaty
Cicho bądź ten. Dobrze, solimy.
przesalamy. Jesteś zakochana?
Tak. Tak.
To do mnie mów, a nie do obiektywu.
Zdecydowanie.
<laughs> Ty no przesolisz kaszkę. A właśnie, w mojej wersji nie ma tam soli, tylko jest trochę sosu sojowego.
Nie. W włoskiej kuchni.
To ja zrobię swoją wersję, to po prostu
Dobrze.
szczęka ci opadnie.
Słuchajcie, chyba mi już chleb doszedł. Oj, ładny, ładny.
A pokaż, czy nie możesz? Albo go przestraszysz.
Nie, bo on musi odpocząć jeszcze.
Boże, ta szyba jest tak brudna.
Ja już go wyłączę. Niech on sobie odpoczywa. Za 3 minuty mamy makaron już. Durszlak jest dobrze. No i teraz po prostu sos jest zrobiony, słuchajcie.
No tak, fajnie, fajnie, fajnie. Już widać, że jest dobrze.
Do wykończenia proponuję Wam natkę pietruszki, może być bazylia. No i ja jednak bym dała trochę parmezanu. I jak to mówią w kreskówkach, that's all folks.
Ale to parmezan daje się już dopiero jak to jest na talerzu, na makaronie, no.
Na talerzu, tak, tak, tak. Na talerzu natkę pietruszki.
To ja zrobię tą taki tunezyjski następnym razem.
Zrobię może zdjęcie, jak już to makaron dojdzie. I teraz tak, jutro nie ma live'a.
Będzie, będzie, ja obiecuję, że będzie. Zobaczysz.
Będziemy w trasie.
Tak, to zrobimy gdzieś z trasy albo z Meliny w Warszawie, zobaczysz.
Jak jem hot doga na stacji benzynowej?
Nie, jak robisz hot doga na stacji benzynowej.
<laughs>
Z Meliny zrobimy. O której wyjeżdżamy?
No, my wyjeżdżamy rano po śniadaniu.
No to pojedziemy do Meliny i tam z kuchni, albo z domu zrobimy z kuchni.
Ale musimy najpierw załatwić sprawy urzędowe, wiesz?
Dobra, dobra.
Chciałabym wystąpić o koncesję jutro. Mam nadzieję, że to się uda.
A możesz się ze mną nie kłócić przy ludziach?
<laughs> To jest kłótnia? To jest jakaś zabawa.
Dobra. Kończ. Opowiedz teraz o namiotach. Na Facebooku, na stronie Melina Glamping Górkło można to wszystko zobaczyć.
Namioty są świetne. O, moim zdaniem już.
I można tam do nas bezpośrednio zadzwonić, bo tam jest numer telefonu. Nie odbierze Katarzyna. Odbiorę ja.
Dobre już. Okej. To papa, bo ja tu muszę obiad wydać.
To pokaż, pokaż, no to poczekaj, no to poczekaj, no ja chcę zobaczyć.
Chcesz zobaczyć, jak leję makaron?
Czekaj, bo to wpadło do wody, bo tam się coś naczęło.
O. O, no, no.
No, jest, jest, jest. Widzicie, teraz jest najlepsze.
No i co ty mi tutaj zawaliłeś zlew?
No wyciągnij korek, Kaśka, wyciągnij korek.
Ach, to jest wrzątek. No jak mam wyciągnąć, jak to jest wrzątek?
Wyciągnij korek. Dolej wody, wyciągnij. I teraz jest najlepsze. Ja mówiłem, że najlepsze będzie na koniec?
No ja tu sobie wszystko przygotowałam, a ty mi wszystko popsułeś.
Wyciągnij korek.
Tak, to ty wyciągnij.
To wyciągnij ten durszlak.
Jak jesteś taki mądry. Wkładaj ręce do wrzątku, bardzo cię proszę.
Mówiłem, że warto było czekać na koniec. Wtedy wyszło na to, że ona nie ma pojęcia o gotowaniu. To wszystko było, wiesz, wystudiowane, wymyślone. A to miała nieprzewidziane. <laughs> To miała nieprzewidziane i kompletnie się rozsypała. No. Pa, idę pilnować swoich namiotów.
Słuchaj.
Pa.
Wołaj dzieci.